Rozdział ósmy. Spory stres w nieokreślonej ilości złych myśli biegających po głowie. To efekt mojego stanu zdrowia, a bardziej niewiadomej, która ten stan wywołała. Cieszyłem się, że trafiłem do szpitala pod opiekę profesjonalistów. Pierwszego dnia dosyć sprawnie zostały przeprowadzone wstępne oględziny mojego zmęczonego ciała. Konkretne podejście lekarza do mojego przypadku trochę mnie uspokoiło. Pamiętasz, jak wspomniałem w poprzednim rozdziale o nieudolnym montażu wenflona w mojej ręce? To słuchaj teraz. Zrozumiesz, dlaczego miałem z tym taki problem. Po wywiadzie lekarza do mojego pokoju przyszła pielęgniarka, żeby pobrać krew do dokładnych badań. Powiedziała, że założy mi wenflon, by nie dziurawić mi skóry za każdym razem, gdy będzie taka potrzeba. Pasowała mi ta opcja, bo wbrew pozorom bardzo nie lubię pobierania krwi. Tak, wiem, gościu cały w tatuażach, a boi się igły. Niestety to moja trauma z dzieciństwa. Nigdy tego nie zapomnę, jak kiedyś za dziecięcych czasów poszedłem z moją mamą na pobranie krwi. Bardzo nieprzyjemna pielęgniarka miała duży problem chyba z tym, że byłem wystraszony całą sytuacją i wierciłem się na krześle. Z tych nerwów nie trafiła za pierwszym razem w żyłę i wyciągając strzykawkę, igła została w mojej ręce. Wyobraź sobie dziecko w maksymalnej histerii, jego panikującą mamę i pielęgniarkę drącą papę, że to wszystko moja wina. Po czymś takim chyba też miałbyś problem na widok igły zbliżającej się do twojej żyły. Wróćmy jednak do tematu. Podczas montażu wenflonu pielęgniarka zobaczyła wystającą z mojego bicepsa radosną twórczość pizdy z więziennego oddziału szpitalnego. Spojrzała na mnie i zapytała się, kto to tobie zrobił? Po co? Powiedziałem, że ktoś udający specjalistę w pudle. Pokręciła głową i wyciągnęła to gówno z mojej kończyny. Wyniki morfologii pojawiły się następnego dnia razem z grupą specjalistów w moim szpitalnym pokoju. Debatowali przy tym nad kolejnością badań, które powinienem zaliczyć w pierwszej kolejności oraz wstępnymi ruchami, które powinny poprawić mój stan zdrowia. Na pierwszy ogień wytypowano tomograf. Wolny termin wypadał nazajutrz. Do tego czasu miałem dostać kilka jednostek krwi, potas i żelazo w formie kroplówki. Nigdy wcześniej nie miałem przetaczanej krwi. Muszę przyznać, że było to dziwne doznanie. Gdy pielęgniarka podpięła pierwszy woreczek z czerwonym płynem do mojego wenflonu, poczułem, jak moja ręka robi się zimna. Nie wiem, czy to działanie płynów, które cały czas były wpompowywane w moje ciało, czy może mocne wycieńczenie organizmu, ale co chwilę odpadałem. Nawet nie wiem, kiedy pojawił się nowy pacjent na sąsiednim łóżku w zamian za dziadka, który zmarł poprzedniej nocy. Opis typa. Wysoki, wychudzony czterdziestolatek z zakolami sięgającymi do potylicy. Był tak samo jak ja więźniem. Z tego co zrozumiałem, ktoś go wymanewrował w jakąś krzywą akcję i za to właśnie odsiadywał kilkuletni wyrok. W mojej opinii był zwykłym słupem, czyli osobą, na którą ktoś założył firmę i zrobił przekręt. Strach widoczny na jego twarzy i w jego ruchach bardzo mnie zaskoczył.
A może bardziej zaciekawił. Miałem chwilę, by go trochę poznać. Było w nim coś, co na początku wzbudzało we mnie litość. Później przerodziło się to w powód do strasznego wkurwienia i agresji. Już tłumaczę. Gdy twój status społeczny spadnie do rangi więźnia, jesteś traktowany przez innych jako drugi sort. Myślałem, że tak jest tylko za murami więzienia. Niestety. W szpitalu również spotkałem się z podobnym podejściem. Nie na własnej skórze, ponieważ przy pierwszej próbie poniżenia szybko postawiłem granicę. W jaki sposób? Umiem dosadnie i stanowczo powiedzieć, gdy coś mi nie pasuje, nie używając przy tym przekleństw. Jednak pacjent z mojego pokoju nie potrafił tego odpowiednio zrobić i był traktowany bardzo pogardliwie przez pielęgniarki. Babki nie pierdoliły się z kąśliwymi komentarzami pod jego adresem. Traktowały go jak śmiecia. Podobne podejście przejęli strażnicy więzienni, którzy pilnowali naszej szpitalnej, nazwijmy to celi. Oboje byliśmy przykuci do swoich łóżek za nogi i gdy któryś z nas chciał pójść do toalety, trzeba było zawołać jednego z funkcjonariuszy. Dla porównania, ja sygnalizowałem zbliżające się parcie na pęcherz w taki mniej więcej sposób. Strażnik, muszę do kibla. Wtedy przychodził klawisz, rozkuwał bransoletę i szedłem za potrzebą. Jak to robił skazaniec sąsiedniego koja? Postaram się przedstawić to jeden do jednego. Przepraszam, przepraszam, proszę pana, czy mógłbym skorzystać z toalety, bo bardzo bym chciał? W odpowiedzi prawie za każdym razem słyszał lej w pieluchę albo czasu nie mam. I zgadnij, mój słuchaczu, co wtedy robił ten pacjent. Nic. Do dzisiaj się zastanawiam, jak ten typek wytrzymywał takie traktowanie, bo ja nie mogłem ogarnąć tego patrząc z boku. Wieczorem postanowiłem z nim o tym porozmawiać i może dać delikatną radę, by pomóc mu choć trochę dostosować się do panujących zasad w relacji strażnik-więzień. Nie będę wchodził w szczegóły, ale zauważyłem, że to był jego patent na przetrwanie odsiadki. Branie wszystkich na litość. Jestem pewien, że trafił do szpitala na własną prośbę, bo był dojeżdżany na celi przez współosadzonych i nie dawał sobie z tym rady. Jak to zrozumiałem, to momentalnie pojawiły się we mnie negatywne emocje w stosunku do jego osoby. Nie wiem dlaczego, ale strasznie mnie wkurwiał swoim stękaniem i biadoleniem. Może dlatego, że obaj byliśmy więźniami i byliśmy w podobnej sytuacji, a on nawet nie próbował tego dźwignąć na klatę. Wydaje mi się, że mogłem podświadomie obawiać się porównania z nim przez kogoś z zewnątrz i wrzucenia do jednego wora. Kolejny dzień w szpitalu niósł za sobą dużo atrakcji. Śniadanie przeniesione do łóżka, mała porcja, ale w porównaniu do żarcia więziennego było bardzo pyszne. Na deser kolejna jednostka krwi i potasu w formie kroplówki. Po południu miła pielęgniarka zabrała mnie na zaplanowane badanie tomografem. Podróż nie była zbyt komfortowa. Ja na wózku ze skutymi w bransolety rękoma i nogami, za mną dwóch strażników, a dookoła w chuj statystów. Tomograf znajdował się na drugim końcu szpitala. Nie wiem, jak inni osadzeni w takiej sytuacji, ale ja w duchu myślałem tylko o tym, by nie trafił się po drodze ktoś znajomy. Przed wjazdem do tunelu maszyny podano mi dożylnie kontrast, by dokładnie sprawdzić moje wnętrze pod kątem niepokojących zmian. Badanie szybkie i w sumie bezbolesne.
Wyniki nic nie wykazały, co z jednej strony było dobrą informacją, lecz nadal gdzieś był problem. Moje samopoczucie zaczęło się poprawiać, jednak wiedziałem, że jeżeli lekarze nie znajdą przyczyny mojej obecności w szpitalu, to pewnie niedługo znowu wrócę do punktu wyjścia. Podczas wieczornego obchodu dowiedziałem się od lekarza, że możemy wykluczyć podejrzenie białaczki. Nawet nie wiesz, słuchaczu drogi, jak mi wtedy ulżyło. Byłem z tą informacją zupełnie sam, nie mogłem nikomu o tym powiedzieć, no bo kurwa jak. W dalszej części rozmowy dowiedziałem się, że zaplanowano dla mnie kolejną serię badań, by zrozumieć, dlaczego moja krew zamienia się w wodę. Ogólnie orientuję się w medycznej bajerze i trochę się spiąłem, jak usłyszałem hasło gastro i kolonoskopia. Zostałem poinformowany, że prawdopodobnie gdzieś ucieka mi krew w organizmie i trzeba to zlokalizować. Zanim jednak zostanę dokładnie przebadany, to muszę do tego się odpowiednio przygotować. Dwa dni bez jedzenia. Ja pierdolę, a właśnie przynieśli kolację. Prawie cały ten okres oczekiwania na włożenie rury przespałem. W międzyczasie zmienił się pacjent na sąsiednim łóżku. Za złodzieja dali mi tym razem jakiegoś malutkiego dziadziusia z wolności. Żeby nie było za pięknie, Zgredkowi coś nie stykało pod czaszką. Cały czas myślał, że do kogoś dzwoni i non-stop napierdalał monolog. Oddałbym wszystko za słuchawki i iPhone'a wtedy. Dobra, nie mogę zbytnio na niego narzekać, ponieważ pan w podeszłym wieku pomógł mi w jednej sprawie. Zanim trafiłem do szpitala, nie miałem możliwości powiadomić nikogo, co się ze mną dzieje. Zauważyłem, że dziadek ma telefon komórkowy, starą, prawilną Nokię. Dał mi go z tajniaka i udało mi się niespostrzeżenie wysłać es em es a do mojej rodziny. Bardzo mu za to dziękuję. Wbrew pozorom nienormalny facet okazał się bardzo normalnym człowiekiem. Dwa dni głodówki zleciały dosyć szybko. Sen na przemian z kroplówkami wypełniał mi godziny. Nie będę wchodził, idealne określenie, w szczegóły moich badań. Gastroskopia nic nie wykazała. Przy drugim badaniu z kamerą powstał mały problem. Lekarz zajebał focha. W trakcie badania przerwał akcję bez podania przyczyny i odesłał mnie z powrotem na oddział. Później dowiedziałem się od lekarza prowadzącego, że byłem agresywny i z tego powodu moje badanie zostało przerwane. Wyjaśniłem sytuację, że krzyknąłem z bólu, co potwierdził strażnik pilnujący mnie w tym czasie. Tak, tak, słuchaczu, przy wszystkich badaniach obecni byli funkcjonariusze S W. Ci normalnie odwracali się plecami, gdy musiałem się rozebrać. Oczywiście trafiłem też na zjebów, którzy nie szanowali mojej prywatności i gdyby tylko mogli, wsadziliby głowę pomiędzy moje poślady. Wróćmy do meritum. Udało się załatwić drugie badanie, ale dopiero za dwa dni. Nie mogłem nadal niczego jeść. Cztery dni bez jedzenia tylko dlatego, że lekarz wykonujący kolonoskopię okazał się bardzo wrażliwy na głośne dźwięki sygnalizujące ból. Nie będę budował napięcia, którego nie będę w stanie później rozładować. Kolejne podejście do wjechania kamerą w moje dupsko pokazało w jakości cztery K, że pękło mi naczynie krwionośne w jelicie i przez to krew uciekała do organizmu. Na postawieniu diagnozy zakończyło się moje leczenie w tym szpitalu. Miałem jednak cichą nadzieję, że zostanie ten defekt naprawiony. Niestety, lekarz usłyszał, że do końca wyroku zostały mi trzy dni. Wypisał mi skierowanie na operację, którą miałem sobie ogarnąć po opuszczeniu więzienia. Sprytnie.
Tego samego dnia zostałem przetransportowany do molocha, który mieścił ponad tysiąc zbirów. Pierwszą noc miałem spędzić na trefnym oddziale szpitalnym, o którym opowiadałem w poprzednim rozdziale mojego podcastu. Całe szczęście, że nie było tej pojebanej kobiety, która wyruchała wcześniej moją rękę wenflonem. Tutaj mała dygresja. Gdy trafiłem na więzienną szpitalkę i okazało się, że zostanę przewieziony do prawdziwego szpitala, musiałem zostawić wszystkie swoje rzeczy w jakiejś kanciapie. Zgadnij, mój drogi słuchaczu, co się stało z moim dobytkiem. Ponoć złodziej złodzieja nie okrada, ale kurwa, w mojej torbie brakowało moich butów. Ja pierdolę. Zasady. Nie mogłem tego odpuścić, bo niby dlaczego miałbym. Oczywiście nie poszedłem z płaczem do oddziałowego. Domyśliłem się, że pracujący na tym oddziale złodziej zajebał moje adidaski. Podbiłem do niego, jak tylko go zobaczyłem. Wymieniliśmy się kilkoma zdaniami i w magiczny sposób moje buty znalazły się z powrotem w mojej torbie. Tak teraz sobie myślę, że chłop mógł w sumie powiedzieć mi, żebym się pierdolił i bym się pierdolił. Już tłumaczę dlaczego. Moja normalna waga w ciągu treningowym to około dziewięćdziesiąt pięć kilo. Po wyjściu ze szpitala ważyłem siedemdziesiąt siedem. Byłem na maksa wychudzony i osłabiony. Jednym liściem zbir powaliłby mnie na ziemię, gdyby tylko chciał. Lećmy dalej z moją opowieścią. Cele na oddziale szpitalnym nie różnią się zbytnio od tych na oddziale zamkniętym. Po lewej stronie mały wucet, a za nim łóżko. Po prawej stały kolejne dwa łóżka dosunięte dłuższymi bokami do ściany. Na wprost duże zakratowane okno z widokiem na plac wyłożony kostką brukową, gdzie stało mnóstwo busów służby więziennej i policji. Kolory ścian ryjący moją banię, zgniła zielona lamperia i biało zżółkły sufit. Lokal dzieliłem z dwoma zbirami. Wyroki mieli o wiele dłuższe od mojego, jeden sześć lat, drugi osiem do wyjścia na wolność. Doba na więziennym oddziale szpitalnym minęła dosyć szybko i monotonnie. Myślałem, że z tego oddziału wyjdę na wolność. Jak zwykle rzeczywistość okazała się dla mnie bardzo łaskawa. Przez więzienny interkom czy domofon wbudowany w ścianę dostałem informację, że mam się spakować, bo zostanę przerzucony na oddział półotwarty. Zapytałem się, czy jest sens, bo pojutrze kończy mi się kara. Teraz trzymaj się krzesła, mój drogi słuchaczu, bo ja prawie wyjebałem się na plecy. Usłyszałem, że nie wychodzę za dwa dni, bo dostałem dolewę, czyli dodatkowy czas wolny w patologicznym kurorcie. Kurwa, nie mogłem w to uwierzyć. Nogi mi się ugięły. Jak? Za co? Dostałem w ryj tekstem, dowiesz się w swoim czasie. Tym zdaniem zakończył się przekaz głośnika. Cały chodziłem. Niewiedza rozpierdalała mi głowę, a serce biło jak po kilogramie proszku. Musiałem ochłonąć. Usiadłem na koju i zrobiłem szybką analizę. Pomyślałem, że ustalę wszystko na nowym oddziale u wychowawcy. Nie ma sensu się zadręczać, bo to i tak niczego nie zmieni. Czy udało mi się opuścić mury więzienia? Dowiesz się tego z ostatniego rozdziału mojego podcastu. Na koniec standardowo poproszę Ciebie, mój słuchaczu, o lajka pod tym materiałem, szczery komentarz oraz o udostępnienie mojego podcastu szerszemu gronu odbiorców. Już niebawem pojawi się e-book oraz moja książka mocno związana z tym podcastem. Jeżeli podoba Ci się moja twórczość, to możesz wesprzeć mój projekt na Tipply. Link w opisie filmu. Dziękuję za Twój poświęcony czas i uwagę. Narrator.